Zanim przewiniesz ten film, obejrzyj go kurwa koniecznie do końca, bo to, co usłyszysz w tym materiale, wybije cię z butów i musisz to obejrzeć. Każdy z was musi zobaczyć, co te skurwysyny nam szykują. Drodzy rodacy, czy wy naprawdę kurwa nie widzicie, co ta klika z nami odpierdala? Kolejny wał na wale. Zmiana władzy i dalej jest to samo. Nic się nie zmieniło. Odchodzi jeden komendant główny policji, idiota, przychodzi na jego miejsce kolejny idiota, bandyta, rencista z, z trwałym uszczerbkiem na zdrowiu. E, <clears throat> afera ściga aferę. Policja dalej bije obywateli. Wyciąga rękę przeciwko wam. Liczy się tylko kasa, kasa, kasa i tylko kasa. Pchają nas na wojnę, na siłę. Chcą wybić młodą Polskę, chcą wybić ludzi, którzy są wykształceni, po to, żeby zostały w kraju same głąby, które nawet nie będą wiedziały, co to jest Westerplatte. Nie będą wiedziały, że miała miejsce bitwa pod Grunwaldem, nie będą nic wiedzieć o obronie Warszawy, bo to wszystko to jest ułamek tego, co Ministerstwo Edukacji wyrzuca z programu nauczania. A mało tego, za chwilę zostaniecie, kurwa, bezdomni. Za chwilę skończy się tak, że kurwa wylądujecie wszyscy na ulicy i nawet się nie zorientujecie, kiedy w waszych własnych domach zamieszka ktoś obcy, ktoś inny i wy nie będziecie mogli nic z tym zrobić. Posłuchajcie tego materiału i zastanówcie się, czy dalej warto w tym kraju mieć do wyboru tylko dwie opcje polityczne. Samych złodziei, krętów, oszustów i naciągaczy.
Wszystkie budynki będą musiały być wpisane, będą musiały mieć taką świadectwo efektywności energetycznej albo paszport renowacji. Jeszcze rząd tego nie wie, czy będzie to, czy będzie to, no bo no generalnie bez sensu mieć dwa dokumenty dla jednego budynku, który, w którym będzie spisana po prostu emisyjność, jego termomodernizacja i tak dalej. Więc najprawdopodobniej to będzie jakiś jeden dokument. No i teraz pana budynek jest w G, więc takie świadectwo ma termin ważności pięć lat.
Tak.
Więc przez te pięć lat pan, pan redaktor musi przeprowadzić po prostu remont tego budynku, bo tak jest.
Dlaczego muszę? A może nie chcę?
A to nie ma znaczenia.
A może chcę mieć w G?
<laughs> A, a to, ale, ale trzeba ratować, ale, ale trzeba, trzeba ratować planetę i musi pan redaktor przejść do klasy efektywności wyższej, bo musi pan odnowić to świadectwo.
A może tyle zarabiam, że mnie stać na to, żeby płacić dużo za prąd, za gaz. Nie chcę się ocieplać.
No i tak, tak,
Spotka mnie kara, jeżeli za po pięciu latach nie będę miał, nie, nie awansuję do wyższej klasy?
tak. Spotka pana redaktora kara i tak.
Wiadomo już, jakie to będą kary?
Nie, nad tym pracuję właśnie, żałuję, że nie ma pani minister Zielińskiej, bo ona przekazała informację, że resort pracuje nad tym, nad tym jak ma być, jak mają wyglądać te kary.
Czyli moglibyśmy się już dowiedzieć, ile zapłacę za to, że nie awansuję z klasy do klasy.
Na przykład, tak? Albo czy w ogóle będzie pan mógł użytkować ten budynek, bo dlaczego, dlaczego by nie wprowadzić takiej kary? Dlatego, że dokładnie odczytam państwu, artykuł trzydziesty pierwszy dyrektywy mówi, że ta kara musi być skuteczna, proporcjonalna i odstraszająca. Więc y, to właściwie państwo członkowskie może decydować, jak, jaką tą karę przeprowadzić.
Czyli to może być parę tysięcy, kilka tysięcy złotych, kilkanaście tysięcy, albo co? Powiedzenie, no słuchaj, skoro, skoro ty tutaj nam zatruwasz planetę, nie stać cię na to, żeby się docieplić, bo nie masz pieniędzy, albo masz, nie wiemy, nie wnikamy w to, no to po prostu podziękujemy ci, proszę bardzo, to jest eksmisja, idziesz sobie do jakiegoś spółdzielczego lokalu, a my ten budynek oddamy temu, który będzie o, o niego potrafił dbać.
Dokładnie tak. Mhm. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dlatego... Do...
Może być taka sytuacja? A pani nas teraz nie chce straszyć?
Oczywiście, jak najbardziej.
To znaczy ja straszę, ale pani potwierdza, że ja straszę.
Ja, <laughs> ja potwierdzam, dlatego że są opinie, które mówią o tym, że to jest trochę dyrektywa wywłaszczeniowa, bo daje pretekst do tego, żeby wywłaszczyć właścicieli z ich własnych budynków.